W dniu dzisiejszym w Nowym Otoku uroczyście wmurowano kamień węgielny pod budowę Galerii Podium, której otwarcie jest planowane na maj 2015 roku.
No, dzisiaj jest naprawdę specjalny dzień, ponieważ tutaj w tym miejscu powstanie 8570 metrów kwadratowych galerii. To są nowe miejsca pracy, ale także 40 renomowanych butików, sklepów i tych polskich, i tych międzynarodowych. To jest 320 miejsc parkingowych. To jest, proszę Państwa, multiplex z 5 kinami, ale to są też markety budowlane, to są markety RTV, AGD, no i to wszystko specjalnie dla mieszkańców, ale nie tylko, proszę Państwa, bo niedługo tutaj będzie pędziła też pewna obwodnica, jeśli dobrze pamiętam plany, która będzie mniej więcej zmierzała od Wrocławia do Opola i także tutaj ci wszyscy ludzie będą się zatrzymywali, więc będzie to taka wizytówka dodatkowa także Oławy. Proszę Państwa.
W związku z dzisiejszą uroczystością wmurowania kamienia węgielnego pod inwestycję Galeria Podium w Oławie w imieniu samorządu powiatu oławskiego składam najserdeczniejsze gratulacje i wyrazy uznania. Życzę Państwu, żeby Galeria Podium spełniała oczekiwania i była wysoko oceniana przez wszystkich klientów, a decyzja o jej ulokowaniu w Oławie okazała się trafionym i perspektywicznym przedsięwzięciem. Gratuluję serdecznie.
Greetings for owner, of course.
Dzisiaj, Szanowni Państwo, cieszę się, że wreszcie po kilku latach współpracy, dobrej współpracy z deweloperem na tym terenie, dochodzi do realizacji inwestycji. Myślę, że to osiedle, tak mocno rozbudowujące się, takiego obiektu potrzebuje.
Przedstawiciel inwestora, czyli pan Louis van der Heven.
5 lat temu mój partner Jarosław Filip rozpoczął ten projekt jako część inwestycji na obszarze Piękne Południe. 3 lata temu ja dołączyłem do projektu i stworzyliśmy firmę Olawa Investments. Analizując rozmowę z lokalną społecznością, zadecydowaliśmy, że zbudujemy kompaktowe i kompletne centrum handlowe, które wyjdzie naprzeciw potrzebom mieszkańców Pięknego Południa, innych dzielnic Oławy i całego regionu.
Na uroczystości byli obecni przedstawiciele inwestora oraz władze miasta i powiatu. Najważniejszym punktem ceremonii było podpisanie aktu erekcyjnego. Następnie kapsułę czasu wmurowano w fundamenty budowli.
Każdy z Państwa po kolei właśnie, rozpoczynając od naszych inwestorów, też tutaj swoją cegiełkę wkłada tak i tam właśnie, żeby ta tuba przetrwała, zostanie ona zacementowana.
Po poświęceniu miejsca i odmówieniu modlitwy odbyła się część i oficjalna niespodzianka.